A my ruszyliśmy. Pojedziemy w kilka fajnych miejscówek dzisiaj. No i zobaczcie, mamy takie, takie coś, jedziemy z alkową, więc musimy na pewno środkiem przejechać. cztery metry tutaj jest środek, więc się zmieszczę, ale żeby gdzieś nie zahaczyć, o. Dobra, udało się. Dojechaliśmy do takiego miejsca, co się nazywa Wimbachklamm i e, no zaraz wam pokażę ten tutaj parking, na którym stanęliśmy. I zobaczcie, to jest parking, no nie można tu kamperować między dwudziestą a szóstą. No nie ma zakazu postoju, tylko zakaz, no nie wiem, tfu, zakaz dłuższego postoju. E, tu jest ten parking. Nie wiem, ja tam nie wiedziałem, gdzie stanąć, żeby się zmieścić kamperem, więc stanąłem tutaj na miejscu właściwie dla autobusów. Tak naprawdę nie wiem, gdzie stanąć tym kamperem. No myślę, że nikt się nie przyczepi. A tutaj mamy e, toalety takie, więc można skorzystać tutaj z toalety, ale tutaj nocować najprawdopodobniej nie można. Zobaczcie, tutaj jest coś napisane, że to jest park zone z jakąś taką apką parkingową, więc chyba jeszcze muszę czas poświęcić i się zorientować, co to jest. Spróbuję ten kod tutaj zeskanować. O, ciężko jest nagrać i... Opla. No coś tak słabo z internetem tu. Ta apka nie działa, ale tu mamy jakąś informację. National Park, a tu mamy jakiś taki słupek parkingowy, więc muszę się zorientować najpierw. No tu coś jest napisane, nie działa ten słupek. A ponieważ nie ma internetu, więc nie wiem, co znaczy Gesperrt po niemiecku. E, pewnie jak już napiszecie, napiszecie, to i tak <laughs> będzie za późno. No nic, zobaczymy może w informacji coś. No informacji niestety nikogo nie ma, tutaj tylko jest taki budynek. Ale tu jest cała mapa tych gór. No zobaczcie, tak to wygląda. Chcemy jeszcze na to jezioro Konigssee pojechać, ale jesteśmy chyba... Zaraz, gdzie my jesteśmy? Chyba tutaj, w tym miejscu. I tutaj jest ten wąwóz, chcemy wejść tutaj. Nie ma nikogo, apka nie działa, parkomat nie działa, internet nie działa. Także powiem wam tak, nie mam bladego pojęcia, nie potrafię zapłacić za ten parking, chyba po prostu zostajemy tak. I nie wiem, no, jak dostaniemy jakiś mandat, to wam powiem. Maciek się nudzi.
No.
A to jest śliskie, zlypiesz się. A, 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 a widzisz, a widzisz, a widzisz.
Akurat nie to nie powiedziałeś, to to trzydzieści razy. To jest śliskie, zium.
Zobaczcie, zobaczcie, jest napisane geschlossen, closed.
Zamknięte.
Ale może kasa jest zamknięta, a wąwóz jest otwarty.
Można wyjść za darmo.
Zobaczymy, chodź. A mijamy tutaj takie do minigolfa. I owieczki, tylko że one różnych kolorów są. Zobaczcie, białe, brązowe, czarne. Spadłem, jak zwykle. Po prostu z nimi tak się chodzi. Jak gospodarka leśna, gospodarką leśną. Ja nie będę tego tematu poruszał, ale powiem wam tak. Tak ślicznie żywicą pachnie, że szok. Tu jest fajna sprawa, bo drewno o tutaj ułożyli w takim okienku. Znaczy takie okienko zrobili.
Czekaj, tu jest jakaś automatyczna kasa. Ale tutaj... Zobacz, wszędzie napisane, że wąwóz jest zamknięty.
No.
Nie wiem, czy możemy iść zaraz jakąś karę zapłacimy. No tutaj jest napisane, że można tylko z tokenem wejść, z monetą. Ale maszyna jest zamknięta, jest napisane, że w ogóle wejście jest zamknięte.
Nie, napisali ci, że tylko możesz y, kupić sobie bilet w pay machine.
No tak, tak. Ale maszyna jest zamknięta. I teraz boję się, że wejdziemy i nagle jakiś straż parku, bo to jest park narodowy, przyjdzie i nas ukarze jakimś mandatem. No powiem wam tak, boimy się jednak, że jakiś tu straż parku narodowego nas dorwie, zapłacimy jakieś kilkaset euro zaraz mandatu. Więc po prostu, no pojedziemy gdzieś indziej. Szkoda, to jest bez sensu, no to co, to w ogóle tu nie można wejść o tej porze roku. No dziwna sprawa trochę. Tym bardziej, że ten szlak tam dalej idzie w górę, nie tylko do wąwozu. Tam jacyś ludzie idą i się zastanawiamy, czy oni wejdą i czy zaryzykować. Dobra, słuchajcie, bez ryzyka nie ma życia. Oglądajcie dalej, to zobaczycie, czy zapłacimy ten mandat, czy nie.
Nie, powiedz, bo musisz powiedzieć, oj, wszystko dobrze, zapłaciliśmy, okazało się, że jakiś gość szedł i okłamać, bo tak to nie pójdziesz na policję.
Nic nie rozumiem. Jak rozumiecie, to napiszcie.
Boże, tato.
No i tu jest jakiś mostek, jakiś domek. Zobaczymy, może tu ktoś będzie siedział. I zobaczymy, czy się da wejść. Tak, nie, bo tu są, zobacz, tu są takie bramki i one są zamknięte. Nie ma jak tu wejść. Tak to wygląda. I tutaj dlatego nie można wejść. Nie za bardzo jest tu jak przez płot przechodzić, więc tak, to wszystko jest pozamykane. No, zobaczcie, łańcuch jest. Także nie wejdziemy. Ale chociaż nie będzie nas męczyło, nawet kamera jest.
Można przejść.
Ale chociaż nie będzie nas męczyło, że nie zaryzykowaliśmy, nie?
Można przejść, bo...
A tutaj jest pierwszy etap produkcji bryndzy i produkcji waszych wełnianych swetrów. Tak się to wszystko zaczyna. Ale fajne długie uszy mają te owce. Jakieś, nie wiem, zawsze mają takie? Nie, zobacz, jakieś takie dłuższe uszy mają te owce. Jakaś rasa? My doszliśmy do kampera. Ola tutaj wsiada już. Także nie odholowali nam go, chociaż tyle. A jak przyjdzie jakiś mandat czy coś, no to pewnie na którymś z filmów wam o tym powiemy. No dobra, teraz jesteśmy w miejscowości Ramsau bei Berchtesgaden. E, tutaj zaparkowaliśmy kampera. Jest takie miejsce przy szosie praktycznie. Tylko że znowu tutaj jest z tą apką, a internet mi nadal nie działa, więc nie mogę tej apki ściągnąć. Tutaj z tyłu widać, że już Alpy e, tak naprawdę e, z chmur wychodzą.
Przed wyjściem, dlatego że woda, która tam jest, jest niestety z taką odżywką, która cuchnie, to żeby ci nie śmierdziało, rozumiesz?
No i idziemy się tutaj, przejdziemy jeszcze. Jednak te automaty e, ten działają, tylko to trzeba było to nacisnąć <laughs> najpierw. To co, please press if you have a guest card. Nie mamy żadnego guest card. I co teraz?
Znaczy guest card.
No jakaś karta gościnna, podejrzewam, że jak tu masz car kamper. O, widzicie? Tu możecie nawet kamper wybrać. I co teraz? Ehm, kartę znowu zapłacimy.
Ja muszę portmonetkę wyciągnąć, sekundę. Wszystko pięknie, mamy bilecik, ale ile kosztowało?
osiem euro.
osiem euro, słuchajcie, dlatego że kamper, auto chyba tam cztery kosztowało, nie? Za kampera osiem euro. No ale nic, no chociaż nas nikt nie odholuje. Tutaj koło ulicy jest taka kostka brukowa, taka no z dziurkami. I jak myślicie, po co ona jest? Bo według mnie po to, że jak tutaj są wielkie zaspy śnieżne, to oni tutaj je odkładają, taką górę robią na tej kostce i ona wtedy jak się roztapia, zobaczcie, tu są nawet kratki, no to, yy, to po prostu yy, wsiąka w ziemię. No zobaczcie, taki pan jechał na takim elektrycznym wózeczku. Kolejny parking, zobaczcie, też można parkować kamperem, ale nie można nocować. Jestem ciekawy, czy teraz jak sobie kupiliśmy ten bilet za osiem euro, to możemy na każdym kempingu, parkingu e, parkować tego kampera, czy tak naprawdę tylko jest na ten parking, a na następnym będę musiał kolejny bilet kupić. No ciekawe, bo on jest do szesnastej w teorii. Także zobaczymy, no. A przed nami taki kociołek górski, praktycznie jak na Morskim Okiem. Tu Ola wypatrzyła taką szklarenkę małą na tarasie i tu taki ładny kościółek. Ale idziemy do takiego fajnego miejsca, które na puzzlach często było. Także wam zaraz pokażemy. Czekaj, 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 coś tu gdacze. Jakaś kaczka.
No kot tu wszedł.
I jakie ładne, zobacz jakie mają te.
Ale fajnie. To jest kogut kaczka.
Zobaczcie jakie kaczuszki. A tu palmy mają także. Fajne miejsce.
Jest kotek, o tu.
I to jest ta miejscówka. Czyli mostek, rzeczka, kościółek i widok na górę. I znajdę gdzieś na internecie taką, co na puzzlach często ją e, pokazują, to wam wkleję teraz. I zaraz zrobię sam też własne zdjęcie. Choć no nie będzie pewnie aż tak malownicze, ale ładne miejsce. Nawet fotograf tutaj fotografuje. Chcielibyśmy sobie na tym mostku porobić zdjęcia, no to facet fotografuje i też nie wiem, czy wejść mu tam, czy nie. Dobra, idziemy teraz jeszcze przez ten mostek do tego kościółka. Tutaj fotografowi trochę przeszkadzamy, no ale no słuchajcie, no czeka i czeka i czeka i czeka. Pewnie on czeka na nas, my czekaliśmy na niego. Postanowiliśmy iść. Wszędzie takie fontanny są, ale tu podobno wody nie można z nich pić. Bynajmniej już widzieliśmy parę zakazów. Jeszcze zobaczymy do tego na cmentarz tutaj taki ładny wydaje się. O, i tak wygląda alpejski cmentarzyk przy kościółku. Widzicie takie, w sumie nie ma takich płyt nagrobkowych, ale te krzyże są takie drewniane, rzeźbione. Chciałem nagrać jak e, wieża, właściwie zwierzę jak dzwon bije, ale to jest pierwsza godzina, więc tylko raz zabił, nie zdążyłem. Kościółek Świętego Sebastiana, mamy szczęście, jest otwarty. Wejdziemy, ale cichutko.
No i dobra, to jest Ramsau koło Berchtesgaden. Zobaczcie, tutaj mamy taki kościółek w górach. Płynie rzeka. Tutaj zobaczcie, ta rzeka jest tutaj spiętrzana i kierowana w jakiś kanał. Podejrzewam, że tam jakiś młyn, coś obracało koło. E, jakieś, albo nie wiem, prąd ktoś produkuje w ten sposób w tej chwili. Jesteśmy koło kościółka świętego Sebastiana. I tu macie też widok w drugą stronę na górę. Piękne miejsce, podoba ci się? Piękny ty mój. Maciek sobie zdjął, co się dzieje?
Jestem zmęczony.
Powiesz mi? Czym się tak zmęczyłeś?
Życiem. Nie spaniem.
Proszę cię, młody jeszcze jesteś.
Nie spaniem, bo mama mnie obudziła i kazała robić.
Lekcję musiał robić, no.
Nie chcę właśnie.
Jak się do szkoły nie idzie, to trzeba tutaj się uczyć, nie?
No.
Powiedz coś o nim.
E, straszny.
Wielki pająk, nie? Strasznie długie odnóża ma.
Nie, nie ruszaj go.
Uciekł. Nie, nie, chciałem, żeby się poruszył tylko. No rusz się, no!
O, długie ma, długie. No, ruszył się, ruszył się.
Rusz się!
Jak ten.
Ale on śpi!
Gamoń! Jak w Harrym Potterze. A tutaj jeszcze przy wejściu na ten cmentarzyk, o tutaj widzicie taka śmierć, taka kostucha jest. Idziemy teraz tędy? O, zobaczcie, tutaj jest napisane, że nie można tej wody pić.
Ale wiesz, co można zrobić?
Ta, ta, mopa.
Chlapnąć.
Można wepchnąć gościa do środka. Ola wypatrzyła krwawnik lekko różowy, czyli nie ten taki zwykły biały. A tu jest jeszcze jakaś roślinka, zobaczcie, taka fioletowa. Ciekawe co to jest, nie? Ładne.
Wydaje mi się, że to jest szczurek, taki jak mamy na tym od Oli, ale nie znam się.
Budleja.
Kurde, ja to taka
A tutaj, zobaczcie, jakieś szopa taka, szopa wieża. Tak, kapliczki jeszcze, o takie.
Piękne kompozycje z żurawkami, z wrzosami, z tym.
A, w kaplicy jeszcze tak.
Po prostu pięknie, naprawdę.
Zobacz, jak obsadzili tu wrzosami.
Wszystko właśnie, każde miejsce tutaj jest po prostu do granic możliwości po prostu.
Zadbane wszystko jest, no. A powiedz mi, po co komu szopa z wieżą? I tutaj jest jakaś rura, może to jakieś tam zboże trzymają? Nie wiem. A te tarasy, zobacz. Takie piękne, drewniane, nie? Jedziemy teraz do takiego <clears throat> cudownego jeziorka i powiem wam tak, wyszło nam słońce i jest tak niesamowicie przyjemnie teraz.
I tak niesamowicie pięknie.
Także super, oby, obyśmy, no, <clears throat> oby jak dojedziemy nadal ono było. No i pytanie, gdzie zaparkować, ale jest jakiś znak, zobaczcie, kampery przyczepy pięćset metrów. No i mamy tutaj skręt, kampery przyczepy w prawo. Tu niby jest kemping, on jest co prawda zamknięty, bo odpisał mi, że jest zamknięty, także... O, zobaczcie, tu jest punkt serwisowania kampera, można sobie zrzucić brudną wodę, jak chcecie. I co? I tutaj gdzieś, zobaczę, tu gdzieś w dół, a nie, na kemping tu kieruje. Jest tu parking, dobra, dla kamperów.
Super. O, jest nawet kamper.
I to nie jeden.
No. Czyli zobaczcie.
A autom nie wolno.
Mit Park, Mit Parkstein. Dwa tage. Aha. Dwa dni można maksymalnie tutaj na tym kempingu zostać. Jest, czyli taki kamper park tak naprawdę tu jest. Tylko pewnie będziemy musieli tu znowu zapłacić. Albo nie wiem, no ten bilet, czy on obowiązuje, czy nie.
Bilet to jest na... O, auto też tu stoi.
Ja stanę tutaj, gdzie on, z tej strony. Dobra, nie, tu przyleź. Tylko tu muszę zajść.
Pan już tak.
No i tu jest fajna miejscówka. Tu można się przekimać, jakby ktoś chciał, ale my na kempingu kimamy na razie. O, zobaczcie, tu stanęliśmy. Tak w ogóle to się znajdujemy w miejscowości Konigssee, czyli nad takim jeziorem tutaj koło Berchtesgaden. No jest tutaj taki ten automat parkingowy. No i zaraz zobaczymy, o co chodzi. I zobaczcie, ten parking jest za friko. Tu jest napisane, że ten parking jest free of charge, czyli bezpłatny do dwudziestego trzeciego grudnia. Także jest za friko. A tutaj nie wiem, co to jest. Aha, to jest do rozmieniania. Zobacz. Do rozmieniania tych monet.
Z Afryką.
Za friko. I tutaj są takie reguły stania na tym parkingu. To sobie możecie przetłumaczyć, jeżeli będziecie zainteresowani. Maciek! Jak zwykle czekamy, słuchajcie, to taki jest standard. Nie można być wcześniej przygotowany, tylko trzeba... Synu! No i tu mamy punkt serwisowania. E, zaraz zobaczymy. dwa euro, ale tu coś, defekt jest jakiś. Czyli nie, nie ten, nie udałoby tu się przeserwisować dzisiaj. Jeśli myślicie, że tutaj nikogo nie ma, no to jest parę aut na parkingu i autobusy też są. E, jakaś wycieczka przyjechała. A tutaj takie skałki ładne, nie? Zobacz. A tutaj wrzucacie monetę i pan wam tnie takie coś. Widzicie? Za jedno euro. I zobaczcie, to Konigssee to jest takie jezioro. Tutaj, o tutaj jesteśmy w tym miejscu, przyjechaliśmy. I tak naprawdę tu nie ma jakichś tras, są bardzo takie strome zbocza, ale tutaj stateczek pływa. I na przykład tu jest takie miejsce, w którym jest taki kościółek. O, wygląda to tak. Kościółek i stateczek tu pływa. Także tutaj możecie sobie taką wycieczkę zrobić. My na stateczek nie wsiądziemy, ale jestem to jezioro zobaczyć. No, tutaj macie deptak tak naprawdę. Także tu są sklepiki. One są otwarte teraz. Jakieś tutaj takie jedzonko możecie sobie kupić. To jest teraz zamknięte akurat. Ludzi jest mało, ale miejsce fajne jest. Naprawdę. Zdecydowanie można tu przyjechać. A tutaj takie desery sprzedają. I dochodzimy już do tego jeziorka.
No i jakiś kot, Maciek dorwał kota, ale unika go. Unika. Czyli tak, oprócz tego, że tu jest Maciek, mamy tutaj takie hoteliki. Tu jest deptak.
Aha.
Tutaj są tikety, czyli bilety na e, te stateczki. Tu mam takie doki. Te stateczki, stateczki czekają. Tutaj sobie Ola pozuje. A tam, zobaczcie, na tym jeziorze są takie, takie doki, ja wiem doki, takie garaże dla łódek. To fajnie wygląda, całe takie drewniane. Nie, Ola, widziałaś te garaże?
Znowu to jest to, że znowu zachowali styl, nie zrobili czegoś nowocześnie, znaczy to jest wszystko pewnie nowe i nowoczesne, tak?
Tak.
Albo odrestaurowali to coś, ale kurde wygląda to po prostu przepięknie.
No, super miejsce jest, naprawdę.
Klimat.
Czy ty buta założyłeś?
Widać. Sprawdzałem, czy nie da się stanąć.
<laughs> To jest cały Maciek.
Jezu.
No tu macie dość sporo historii odnośnie tej kolei, która tutaj przyjeżdżała i tego, co tu się działo w przeszłości i parę nowoczesnych zdjęć. O, tutaj widać. Więc tak jak widzicie tą kolejką tutaj, to tutaj macie taką piękną trasę widokową i możecie sobie potem zejść tutaj na przykład, wsiąść w statek. Zobaczcie, to działa ta kasa. dwadzieścia euro round trip dookoła, one way dziesięć euro, czyli w jedną stronę, dzieci po dziesięć i pięć euro, dog, czyli pies cztery euro. trzydzieści pięć minut trwa taki kurs i właśnie tutaj jeden stateczek odpływa. I zobaczcie, mamy też po polsku taką ulotkę. Serdecznie witamy nad Jeziorem Królewskim. Słuchajcie, wziąłem tam ulotkę i teraz jestem mądrzejszy. Więc tak, to jezioro ma nawet dwieście metrów głębokości. Tak naprawdę i ma osiem kilometrów długości. W najszerszym miejscu ma ponad kilometr szerokości. Na tym jeziorze jest jeszcze coś takiego jak ściana echa. I kiedyś oddano tam strzał i echo było słyszane <laughs> siedmiokrotnie. No dziś tam ktoś nagrywa na trąbce, próbuje to wygrać, ale co najwyżej dwukrotnie e, to echo jest tam słyszane. No ale jest takie miejsce, w ramach ciekawostki wam mówię. Dużo tu jest takiej y, zabudowy i na przykład tu jest taki mostek, właśnie drewniany. Sobie wejdziemy na niego. I zobaczcie, można tutaj iść tą stroną mostku, albo tu gdzie Ola, o właśnie mi zdjęcie robi, po tej stronie mostku. Wejdziemy oczywiście tu do wewnątrz. Zobaczcie, jakie fajne, takie drewniane. Super, nie?
Znaczy to było kiedyś, tak?
No.
Kiedyś było wybudowane, to zrobili.
I taki widok mamy. I tu jest tak napisane. Po tym znakomitym spacerze warto jest odwiedzić miejscową restaurację, gdzie w miłej atmosferze można się czegoś napić i posilić. Uwaga, ważna informacja, aby unikać kłopotu. Jeśli Państwo płyniecie do przystani Salet, to prosimy zwrócić uwagę na godzinę powrotu ostatniego statku. Więc pewnie tutaj już nie jeden został na noc tam. Zabawne.
Ale ładny to widok będzie. Zastanawiałem się, co to jest, ale widzicie, to jest tor bobslejowy tutaj. Ja w Polsce nigdy nie widziałem na żywo takiego toru. Nie wiem, czy się da bliżej podejść. Nie widziałem z prostego powodu, bo po prostu go w Polsce nie ma. Ola kaczki fotografuje. Jeszcze powiem, że te łodzie, co w tamtych takich dokach stoją, to są wszystko łodzie elektryczne, bo tutaj tylko można łodziami elektrycznymi pływać.
Pick up the pace.
Jeszcze dwa kroki i lecisz do wody. Uwaga, dawaj, dawaj, dawaj.
Hello.
Jesteśmy tu koło tej areny bobslejowej. Tutaj akurat ktoś stoi przyczepą, kamperem, ale podejrzewam, że to raczej no ktoś tu, nie wiem, no to nie jest tutaj miejsce, w którym można wjechać. Czyli raczej ktoś tutaj po prostu mieszka. Kto tu pracuje? Zobaczmy tutaj, jak wygląda. I zobaczcie, tak to wygląda. Taka rynna. Oni jeżdżą właśnie taką rynną. Widzicie? O.
Tak się walić, nie?
Leci i tutaj po tej ścianie, zobacz. On, o, tu coś zahaczy. On na boku tej ściany, widzisz, leci o tutaj. Taki zakręt.
Fizyka jest niesamowita.
No.
O ile jest ciekawa, a nie tak jak w szkole.
Wiesz co, bo tutaj chyba, nie wiem, może wodę, prąd wytwarzają. Tak przypuszczałem tylko tędy. No my dochodzimy już do tego kamper parku, a najważniejsze jest to, że tutaj jest taki znak, że można też z przyczepą kempingową przyjechać, tylko tyle, że po prostu do dwóch dni można stać maksymalnie.